Kingdom Hearts trzy to jedna z najmocniej wyczekiwanych gier ostatnich lat, zwłaszcza przez fanów tej serii.
Jednym z głównych jej twórców jest Tetsuya Nomura, czyli pan odpowiedzialny między innymi za postacie z Final Fantasy. Ale to nie wszystko, bo mamy tutaj taki miks bohaterów. Między innymi spotkamy te z Disneya, a również takie, które zostały stworzone specjalnie przez Square Enix.
W tym momencie z reguły opowiadamy o historii w grze, jednak to, co się tutaj dzieje, fabularnie jest tak zawiłe i pokręcone, że nie starczyłoby nam czasu, żeby opowiedzieć o tym dokładnie.
I nie jest to przesada, z tego względu, że to jest dziesiąta gra z kolei, jeśli nie liczyć Final Mixów.
Mimo że w nazwie ma trójkę.
Ale w dużym skrócie, główny bohater Sora musi odzyskać swoje moce, które utracił po tym, jak był pod kontrolą Xehanorta, czyli głównego bad guy'a w grze. Podobnie jak wcześniej, jego towarzyszami są Kaczor Donald i Goofy.
Oh, this is gonna be lots of fun.
W tym samym czasie król Miki i Riku szukają śladu po zaginionej dziewczynie o imieniu Aqua. Ostatnią parą bohaterów jest Kairi i Axel, którzy znajdują się w krainie bez czasu, gdzie jedzą lody na patyku i ćwiczą swoje umiejętności pod okiem czarodzieja Merlina.
Jeśli chcecie poznać dokładnie całą historię, to polecamy zapoznać się ze specjalnymi streszczeniami filmowymi, a jeżeli chcecie zrobić to najdokładniej jak się da, możecie zaopatrzyć się w poprzednie odsłony, bo tak się składa, że w P S Store dostępne są wszystkie w odświeżonych wersjach i to w jednym pakiecie.
Wracając jednak do trzeciej części. Cała zabawa jest połączeniem gry akcji z elementami R P G. Główny bohater Sora wraz z przyjaciółmi przemierzają kolejne krainy, pomagając jej mieszkańcom walczyć z potworkami bez serc. Jego główną bronią jest Keyblade. To takie połączenie i miecza, i klucza.
Ma to sens i jest to wyjaśnione w fabule.
Dodatkowo dysponujemy całą masą magicznych ataków.
Praktycznie każdy z nich to taka minigierka z różną mechaniką, gdzie odpowiednio musimy wciskać przyciski albo wykorzystywać pomoc swoich kompanów. Co ciekawe, większość z nich nawiązuje do atrakcji, które są w Disneylandzie.
W ogóle to, co dzieje się na ekranie, może z początku wydawać się niezrozumiałe, ale to tylko pozory. Dosyć szybko jesteśmy w stanie sprawnie ogarnąć ciosy i poruszanie się. A potem?
A potem zostaje już tylko dobra zabawa.
Dokładnie.
Nie jest tajemnicą, że jednym z najfajniejszych aspektów tej gry są właśnie disneyowskie światy. Jest tu cała masa niezapomnianych postaci, z którymi współpracujemy, a zwłaszcza w świecie Herkulesa, którego kocham, ale jestem dorosła i nie mogę o tym mówić.
And a trio of clowns!
No i to, jak są one zanimowane, to już totalna bajka. I to dosłownie. Wiele z nich ma swoje oryginalne głosy, więc wygląda to po prostu świetnie.
You heroes have been busy little bees.
Jak to w japońskich grach? Jest także mnóstwo aktywności pobocznych. Możemy tworzyć własne przedmioty, rozwijać keyblade'y, gotować potrawy ze szczurzym szefem, które potem podnoszą nam statystyki. Możemy nawet wziąć udział w potańcówce.
Tam są nawet takie stare gierki, które można było kiedyś kupić na bazarkach. Takie, wiesz, wiesz?
Wiem.
Obłęd.
Możemy latać gumistatkiem kosmicznym, zwiedzając swojego rodzaju inny wymiar, w którym zawieszone są światy. Statek ten możemy oczywiście stworzyć sami, z klocków. Gra oferuje tak ogromną ilość rozrywki, że minie sporo czasu, zanim wpadnie Wam tutaj platyna.
Jeśli miałbym określić w jednym zdaniu, czym jest Kingdom Hearts, to jest to najwspanialsza opowieść o mocy przyjaźni i oddaniu tym, na których nam zależy w życiu najbardziej.
Jest to jedna z tych gier, w które im dłużej gramy, tym bardziej się w nią wkręcamy i po prostu świetnie się bawimy. Na luzie, bez spiny, nawet jeśli wcześniej nie mieliśmy styczności z serią Kingdom Hearts.
Przeżyjcie to sami, a my się z wami żegnamy. Do zobaczenia!
It's on! Yeah!